Siemano, siemano moi widzowie. Kolejny dzień, kolejne zmagania. Zobaczymy, co dzisiaj będzie się działo. Przyjechałem na moje stare miejscówki. Minęły 4 dni od ostatnich zbiorów. Zobaczymy, czy dzisiaj coś urosło. Sam jestem ciekawy. Lecimy z tematem. Z tego co widzę, to dużo bardzo jest dzisiaj grzybiarzy. I coś czuję, że dzisiaj się nie obłowimy. Dobra, zobaczymy tutaj, czy coś jest. Ja nie biorę was. Jak coś będzie, to włączę. Czekaj. No a takie zawodniki znalazłem. Lecimy dalej z tematem. O, dzisiaj widzę, że wszystko poobierane jest. Bardzo dużo jest grzybiarzy. A grzybów nie ma. Tutaj to ja już nie jadę. Tu pojedziemy zaraz w lewo. Jak kogoś nie było, to tam też na pewno coś będzie. Zobaczymy. Zobaczymy, czas pokaże. Fajnie by było coś znaleźć. Do suszarki. Gdzie tutaj? Nie, nie. Jeszcze dalej. O, to jest tu. Dobra, lecimy z tematem. O, tu trzeba uważać. Widzę, że wszystko zjeżdżone. A się ślizgam. Dobra. Przebawimy się. No i zobaczymy, czy coś jest, czy nic nie ma. Fajnie by było znaleźć coś. Bo wracać do domu z pustymi siatkami. Tak jak tu było.
O, jest. Jest. Widzicie go? Tu jest. Dobra, wyciągamy go. Jaki grubasek. O, trochę mały. Dobry taki niż nic. Dobra, idę zobaczyć, coś tu jeszcze jest. Tu już nic nie ma. Dobra, lecimy dalej. O nie, jest. Jest jeden. Jest jeden. Taki pokażę wam. Taki ładny. Grubiutki. Dobra. Jedziemy dalej. Powoli do przodu. O, są, widzicie ile? Dwa od razu. Jeden. Drugi. O, tam jest trzeci. Tam jest trzeci, widzicie? Trzeci. O, tu jest czwarty.
Cztery sztuki. O, jest kolejny. Jakie ładne grzybki. Jeden. Drugi. Drugi. Trzeci. Czwarty. Piąty. Szósty. Taka rodzinka znaleziona na drodze. No i dobra, lecimy dalej na kolejną miejscówę. Tu nie było źle. Widać, że nikogo nie było. Jeszcze może coś znajdę po drodze. Trzeba się rozpatrywać. Bo to wiecie. Raz się przejdzie, się coś znajdzie, drugi raz się przejdzie, też się coś znajdzie. To zawsze tak jest. Dobra, już trochę mam znalezione. Już widzę grzybiarze. Mówiłem, że dzisiaj dużo ludzi jest na grzybach. Dobrze byłem w tygodniu. To coś znalazłem. Dobra, grzejemy. Z tematem. Ogień na tłoki.
Powiem wam tak. Na każdym zakręcie rower stoi. Wszędzie są grzybiarze. Wszędzie. No, pierwszy się trafił. O, i drugi mały. Dobra. Do reklamowy. Tu się rozejrzymy. Może coś jeszcze znajdę. Fajnie by było coś. O, jest. Ale byk. No, ale to już będzie zgnilec pewnie. Nie. Duży okaz. Kolejny. Widzę, że tutaj się obłowimy. Nikogo jeszcze. O, ten już jest, no. Dobra, zostawimy go. Sam kapelusz. Sam kapelusz. Ślimaczki wyżarły. No i co, nic więcej? Komary zaczynają chlać. Na tej miejscówce są dwa egzemplarze. Jeden. I tu gdzieś był drugi schowany. A, tu jest drugi. Dwa schowane w trawie. Drugi. O. Dwa tak. O, trzeci jest. Myślałem, że tylko dwa. To są trzy. Trzy. Może jeszcze coś jest. Poszukamy. Może coś jeszcze znajdziemy. Tu widzę, że w tej trawie one lubią rosnąć. Trzy sztuki.
No i co? Lecimy dalej z tematem. Ale widzę, że dzisiaj już nie osiągniemy nic. Za dużo. Wszystko poprzebierane. Wszystko. Może jeszcze tu coś będzie. To jest taki fajny lasek. I zobaczymy. Jest, znalazłem jednego. Taki ładny. O, nie, dwa są. Jeden mniejszy, drugi większy. Zaraz zobaczymy, czy jeszcze coś jest. O, jest kolejny. Taki ładny okaz. Dobra, szukam dalej. Kolejne 3 sztuki wpadły. Takie młodzieniaszki. Dobra, lecimy dalej. No i co, moi drodzy? Lecimy na ostatnią miejscówkę i kończymy odcinek na dziś. Jeszcze podsumowanie. I zobaczycie, ile dzisiaj tego nazbierałem. Lecimy. Ale dziura. Chyba że jeszcze się uda coś dozbierać, ale wątpię. No więc więcej jak pół siatki już mam. 2 godziny jeżdżenia było. Dobra. No i co, na koniec odcinka wam pokazuję dwa takie ostatnie znalazłem. No jest ładnie doprykowana reklamowa. Do następnego odcinka, pozdrawiam, cześć.